Dobry byki, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę z prognozą na grudzień 2025. Zobaczymy, co tarot powie, co znajdzie w przestrzeni energetycznej, jakie da nam informacje na temat tego miesiąca. To co, szkoda czasu, zaczynamy, drogie byki. Grudzień dla byka, praca, finanse. Zobaczmy. Uuu, karta mocy. Brawo. Sprawy miłosne, emocjonalne, uczuciowe, porywy serca i te inne. Umiarkowanie. Drugi arkan wielki. No to wasze nastawienie w grudniu do życia, do ludzi, do pieniędzy, do miłości. Kochankowie, oż kurcze. No to co robić? Ale byki miesiąc macie. Co robić? Co karmić? Czym się zajmować? I mamy asa buław. Uff. I czego nie robić? Czym się nie zajmować? Co zostawić, odłożyć, nie karmić, nie dawać? Czwórka mieczy. To nie jest czas, drogi byku, na święty spokój. Kropka. Koniec czytania. No i karta na grudzień dla byków to czwórka kielichów. A co to się tu wydarzyło z tą czwórką kielichów? I gwiazda w tle. Nie mogła być ta gwiazda? No jak widać nie mogła. Od czego by tu zacząć? Zacznę, drogie byki, od waszego nastawienia do życia ludzi, pieniędzy, obfitości i tym podobne. Tu jest sytuacja taka, że będziecie dobrze nastawieni. Będziecie chętni do współpracy, będziecie fajnymi pracownikami, będziecie fajnymi przyjaciółmi, fajnymi kolegami. Będziecie w grudniu bardziej optymistyczni. Skorzy do współpracy, do dzielenia się, do obdarowywania swoich bliskich. No właśnie i Mikołaj, i święta sprzyjają do też takim obdarowaniem, ale też do świata, że będziecie widzieli świat bardziej, magię świąt. O, dużo lampek, dużo lampek i jasności niż ciemne wieczory. I to jest taka naprawdę też będziecie i bardzo bardziej akceptować inne osoby, które są o lata świetlne od Was. Będziecie bardziej tolerancyjni, bardziej wyrozumiali. No po prostu Idealni. I ta chęć współpracy, ta chęć poznawania innych, odkrywania uczuć i w parach, i w przyjacielstwie, i w rodzinie. No brawo byki. Karta kochanków. Będziecie lepszymi rodzicami, bardziej skupionymi na swoich dzieciach, ale też możecie być lepszymi partnerami, bardziej skupionych na tym, że jednak to, że jestem w parze, jest ważne, że to ważna część mojego życia, nie tylko kariera, nie tylko kasa, nie tylko zdrowie, nie tylko życie codzienne, ale też ten partner, że ta miłość będzie wirowała w powietrzu. No to do roboty, drogi byku. Jeżeli coś planowałeś, jeżeli coś robisz, jakąś strategię, coś właśnie chciałbyś zrobić, coś zacząć, może od początku, może na nowo, może z jakąś nową ideą, może przeczytać książkę, zrobić kurs angielskiego, zacząć się uczyć hiszpańskiego, czy nie wiem, kroju szycia, piekarstwa, obojętne, to to jest idealny moment. Nie zwlekaj, bo ten dobry czas przejdzie, no i okazja minie. Tu jest też informacja dla Was, drogie byki, bądźcie czujne w grudniu, bo może się trafić okazja na zdobycie posady fajnej, na zrobienie jakiegoś kroku milowego, czy w rozwoju osobistym, czy w relacji, czy znalezienia partnera, partnerki, czy właśnie piorun miłości. To wychodźcie z domu, szukajcie okazji, bądźcie aktywne, stawajcie do różnego rodzaju konkursów, jeżeli bierzecie w nich udział, pokazujcie się światu z transparentem. Teraz jest moje 5 minut. Jestem chętny do działania, bo minie i to. Jeżeli nie wykorzystasz tego czasu tu i teraz, zaraz, natychmiast, to potem wpadniesz w taki, możesz wpadać w taki nastrój, no chyba mnie porąbało, że ja chcę zrobić jakiś kurs piekarstwa. Albo nie, no to co, będę tak wchodzić od razu w związek, w relację z kimś? Boże, to trzeba nie mieć głowy. To niebezpieczne. I nagle możesz zdać sobie z tego sprawę, że twoje życie się przewróci do góry nogami o 180, zmieni się bardzo o 180 stopni, a ty, czy jestem na to gotowy? Każdy ruch energetyczny powoduje zmiany w naszym realnym życiu. I my, dlatego ja jestem ogromną przeciwniczką wywoływania duchów, bo nikt nie wie, co tam jest, jaka to jest rodzaj energii. I coś ci się przyklei do dupy i potem się z tym mordujesz. I egzorcyści również. Więc tutaj jest taka sytuacja i trudno, trudno potem z tego wyjść. Więc korzystaj z danego momentu, że Przychodzi dzień. Dobra, to jest ten moment, żeby zacząć dietę, żeby zacząć dbać o siebie, żeby zacząć stawiać granice. To jest obojętne w jakim aspekcie swojego życia, ale teraz, bo potem minie okazja, zejdzie ci nastrój i uznasz, że jesteś wariatem, który się rzuca z motyką na słońce i nie będziesz ani z siebie dumny, tylko jeszcze wjedziesz do leju po bombie i powiesz, no ja jestem beznadziejny, no tyle miałem planów i jak zwykle skończyło się na gadaniu. A jest dobry moment. Poszukaj ludzi, którzy ci pomogą realizować twój cel w karcie kochanków. Będziesz otwarty, będziesz fajnie rozmawiał, będziesz przyjazny. Naprawdę idealny moment na to, żeby zacząć. Cokolwiek to jest. Może jadłeś mięso, byłeś, tak jak mój syn, barbarzyńsko-mięsożerny, to teraz przerzucisz się na sałatę i będziesz barbarzyńsko-zielono-sałatowy. Ale nie żartując, to naprawdę wykorzystajcie ten moment, bo to jest chwila, kiedy nam się chce. Kiedy w coś wierzymy, kiedy jest impuls. Rób, rób, idź, zrób, pogadaj, zadzwoń, daj sobie powiedzieć. To jest fajny pomysł, zapisz ten pomysł. Bo potem para zejdzie, jesteś zmęczony i okazje przechodzą koło nosa. Tak jak ona. Człowiek spragniony miłości siedzi tutaj i patrzy za tym, co stracił. A tu ma okazję, przepiękna kobieta zainteresowana nim. Ma w ofierze, w podarunku do niego kielich miłości. On jej nawet nie widzi. Jaka to jest dla nas informacja w czwórce kielichów? Żeby przestać dłubać w przeszłości, tylko patrzeć w przód. To jest tak jak jazda samochodem. To chyba powiedziała profesor Wojdyło, że jedziemy samochodem i patrzymy w przód i widzimy kawałek, jak jedziemy po ciemku, kawałek tej drogi. Nie widzimy całej trasy, jak ta trasa wygląda. A lusterko mamy tylko po to, żeby zerknąć wstecz. I oczy z jakiegoś powodu Pan Bóg stworzył, że mamy z przodu, a nie z tyłu głowy. Więc siedzenie, rozrywanie ran, siedzenie w przeszłości, drogi byku, i ciągle majstrowanie przy jakichś starych ranach ci dobrze nie robi. Tu trzeba zerknąć, co tam nie działało, co tam się wydarzyło, przyjąć i ruszyć do przodu, z oczami z przodu, a nie z oczami z tyłu. Tu może być przy pomocy przyjaciół, ukochanego, ukochanej, obojętnie, ludzi, którzy ci dobrze życzą. Bo ciągłe rozpamiętywanie, ciągłe bycie w takim marazmie, nie da się, nie mogę, to jest niemożliwe. Będzie cię tylko ściągało do piątki kielichów, gdzie już naprawdę jesteś w totalnej dupie.
Gdzie tylko możesz za pomocą tego asa buław, czyli za pomocą działania, wyrywaj się, jeżeli tylko będziesz wpadał w taki letarg, czy intelektualny, czy właśnie działaniowy, że zawiniemy się, pewnie no jeden dzień w miesiącu można się zawinąć w koc i oglądać filmy bożonarodzeniowe. Pewnie, dużo lampek, 5 aktorów, happy end na końcu. Super! Ale każdego dnia wybijać się, jeżeli jesteś, na przykład masz czas, kiedy nie masz idealnego momentu życiowego, to żeby się wybijać albo poprzez ruch, albo poprzez kontakt z ludźmi, którzy cię wspierają, kochają, chcą dla ciebie dobrze, albo poprzez działanie na rzecz nowych rzeczy. Okay? Praca, finanse dla byków. Bardzo to ładnie wygląda. Tu ja widzę same pasmo sukcesów. Chcesz założyć firmę? Teraz. Chcesz poprosić o awans? Proś. Pamiętaj tylko o tym, żeby nie żądać, a ładnie, w sposób łagodny w karcie sile, ale pewnym siebie głosem, pewnym siebie kompetencji, że masz te kompetencje, przedstawić wizję swojego awansu. Kogoś, list polecający, kogoś, kto cię wspiera i działaj, bo okazja minie. Jeżeli ktoś poszedł na, nie wiem, jakiś urlop albo na emeryturę, zwolniło się miejsce, to teraz korzystaj z tego. Ci, którzy macie firmy, położyłabym duży nacisk na reklamę bardziej emocjonalnej w social mediach. Jeżeli reklamujesz się tam jakoś i my jesteśmy kompetentni, coś tam zrobimy ci fajnie kafelki, to bardziej przełóż to na damy ci szczęście, bo zrobimy ci tak tą łazienkę, że za każdym razem jak tam wejdziesz, to będziesz się czuł very happy. Rozumiecie? Postawcie na reklamę bardziej emocjonalne. Ci, którzy piszecie CV, ono bardzo fajnie działa, podkreślcie swoje kompetencje, ale też to, że umiecie współpracować i że macie te kompetencje tak zwane miękkie. List polecający, czy takie jak to się, list polecający to się chyba nazywa, czy referencje od byłych pracodawców i bardzo dużo trzeba tutaj działać. Jeżeli do tej pory nie masz odzewu od firm, a wysyłasz CV, to popraw CV i zacznij to robić inaczej, bo coś robisz źle. No tutaj ja nie jestem w stanie, bo po pierwsze nie widzę tego CV, a po drugie to jest czytanie uniwersalne, więc czytanie ogólne, gdzie ja interpretuję karty w sposób uniwersalny. Tylko na spotkaniach oko w oko, osobistych, indywidualnych mogę się zająć dokładnie Twoją sprawą i co, i jak, i wtedy to wszystko wychodzi. Karty akurat na biznes też świetnie pracują. Kasa, kasa, kasa.
Aha, ci, którzy jesteście w normalnej pracy, postawcie na łagodność i na dobry nastrój. I na to w normalnej pracy w sensie, że tam, gdzie jesteście, jest ok, właściwie ani nie chcecie awansu, ani nie chcecie zmiany, ani nie szukacie niczego nowego, to postawcie na współpracę i na to, żeby pokazywać swoje kompetencje, że się na swojej robocie znacie, ale w sposób taki miły, te kompetencje miękkie właśnie. I działać. To jest dobry moment na budowanie sobie pozycji zawodowej. Jeżeli skończyłeś studia, jesteś młodą osobą i szukasz pracy, to to jest ten moment. Tu jeszcze może być koncepcja taka, że wpadniesz na jakiś pomysł i warto go zrealizować. Ja bym w to weszła. Tylko po pierwszym jakichś czterech niefortunnych, bo ci CV poszło do spamu, albo szef powiedział, że nie ma czasu i umówmy się w połowie grudnia albo pod koniec, to nie popadaj w to, w ten marazm, że no to jednak się nie da, bo będziesz miał skłonności do tego, byku. A ty lubisz działanie, więc odnajdź się w tym. Tu trzeba sobie podbijać. Grudzień, no już jest lepszy niż listopad, ale grudzień, no jest czarnym <laughs> miesiącem, więc ciemnym. Więc jak sami sobie nie będziemy podbijali tej aktywności, to łatwo się jest zapaść w krainie cienia, nie? I beznadziei. Zimno, ciemno, do pracy daleko, kasy brak. Miłości też nie ma. A może masz? No to jak masz miłość, to już masz a jak ktoś jest singlem, no to dramat. Więc wybijajcie się z tej czwórki kielichów. Czasami rzeczywiście trzeba się zatrzymać, ale no właśnie, ale przechodząc do miłości, ale nawet żałoba trwa określony czas, prawda? I teraz, drogie single, singielki, no chciałaby dusza do raju, chciałaby dusza do tego, żeby spotkać ukochaną osobę. Jest tu duże pragnienie tego, żeby się zakochać, żeby być w związku, żeby mieć tą osobę do kochania, do przytulania, wieczory długie. I już mówiłam o tym. On mi się nie podoba. On jest jakiś taki mały, gruby, łysy albo z brodą. I jakoś tak. Nic nie czuję na tym spotkaniu. No to gdzie masz blokady? To jest często w tej karcie ukazuje się program tego, że nie pozwalamy sobie na to, żeby poczuć, bo żeby ktoś nam tego serca nie wdeptał w asfalt.
I żeby walec po nim nie przejechał. Okazja jest, drogi byku, jeżeli jesteś poszukujący, jest okazja. I chodź na te randki tylko po to, żeby się przekonać, jak bardzo są nieudane. Jeżeli każda randka, idź na 30 randek w przeciągu miesiąca, na 2 dziennie. I zawsze ona będzie miała coś, on będzie nie taki, za gruby, za łysy, za wysoki, za mały, ona jakaś, za krótkie włosy, bez, no bo z włosami to może, zły przykład, ale nie taka, gaduła, albo milcząca, albo introwertyczka, albo za bardzo zbyt. Jeżeli ciągle ktoś nie ma takiej osoby, która by wywołała w tobie, wow, jaka fajna dziewczyna, wow, jaki fajny mężczyzna, to znaczy, że trzeba grzebać u ciebie, że masz coś hamulcowego takiego, który mówi stop, bo jak wejdziesz bliżej, odkryjesz swoje serce, to... No i co my wolimy? A czego nie robić? Wolimy druga czwórka. Wolimy tak. Zamrożone serca, nic się nie dzieje, możemy sobie pomówić, nie ma fajnych panów, nie ma fajnych pań, u mnie się nic nie dzieje, a ja nikogo nie spotykam, apki są beznadziejne i tam są sami psychopaci, a w tych biurach matrymonialnych jest za drogo. No to zastanów się, co jest dla ciebie ważne. Jeżeli twoim priorytetem jest mieć ukochaną osobę, a sam, no jak widać, słabo sobie radzisz, to gdzie jest ta harmonia? To znaczy, że albo potrzebujesz z kimś to przegadać, albo potrzebujesz fachowej, tak jak kiedyś były swatki, fachowej osoby, która poprzez oni tam mają jakieś tam różne swoje procedury, znajdzie ci osobę, która najbardziej do ciebie będzie pasowała. No ale my chcemy za darmo, nie? My chcemy za darmo. Ale to tak energetycznie nie działa. To tak jak tutaj jesteście. Piszecie mi w prywatnych informacjach, a zobacz, jak mój tam związek. No ja mówię, sesja to jest tyle i tyle. O nie, nie, nie. Ja powinnam pomagać ludziom, nie biorąc za to opłaty. Ale ja to robię. Tylko to <laughs> weź mnie na utrzymanie, kupuj mi kosmetyki, płać za moje mieszkanie, kupuj mi jedzenie, zabieraj mnie na wakacje. To jest moja praca, pomaganie. Ale trzeba też zainwestować w to, żeby sobie znaleźć odpowiednią osobę, albo co ze mną, co ja robię nie tak, gdzie popełniam błędy.
Czy zobaczyć, jak tarot na ten temat sądzi? Nie. To jest inwestowanie w swoje szczęśliwe życie. Kropka. Samo, to jest to, że się samo. Tu się nie da w tych kartach. Nic. Bo wszystko, no nie da się. To jest brak ruchu, brak podjęcia działania. A w grudniu ci tarot mówi, podejmij działania, żeby przynajmniej się czegoś nauczyć, albo wiedzieć, jakiego partnera czy jakiej partnerki ty w ogóle szukasz. No ale żeby wiedzieć, to musisz się spotkać z 50 osobami, żeby się przekonać, że jednak może być niski, że jednak może być taki, albo absolutnie to jest nie, że musi mieć brodę, albo nie może mieć okularów, albo może palić, albo nie może palić. Rozumiecie? Inwestowanie w siebie. To tak to widzę. Korzystajcie z okazji. Pary. Dla par dobry czas harmonijny. I dla par bym położyła dużą wagę na to, żebyście zadbali o swoją intymność, bliskość, mówienie sobie czułych rzeczy, trzymanie się za rękę i inicjowanie tego słowa, którego ja nie mogę powiedzieć tutaj, w sypialni co się robi, albo w innych miejscach, ale co powoduje dużą dopaminę, tak? Więc inicjowanie, też ruch, robienie coś wspólnego tutaj też mogłoby się pojawić. I nie mówienie, kochanie, jestem zmęczony i jestem zmęczona. Pewnie pod koniec dnia każdy jest zmęczony. I czasami nam się nie chce naprawdę i marzymy tylko o tym, żeby zasnąć. Ale chcesz, żeby twój związek fajnie się, twoja para fajnie się rozwijała, żeby było poczucie spełnienia, to daj sobie 5-minutową ekscytację z partnerem czy z partnerką, albo 10-minutową. To nie musi być nie wiadomo jakie fikołki, matołki do białego rana. Te czasy już minęły. Ale, chyba że nie minęły, no to uuu. Ale rozumiecie, że nawet jak jesteśmy zmęczeni, to choć pomasuję ci plecy. Dawajcie sobie, będzie bardzo ważna bliskość i współdziałanie ze swoją drugą stroną po to, żebyście się fajnie poczuli pod koniec grudnia, kiedy przyjdą święta. Ja Wam zrobię filmik na święta. I to jestem zmęczony, nie chce mi się, chodź na spacer, kochanie, nie chce mi się, pogoda obrzydliwa i tak dalej. Zaciśnij zęby i idź. I zaraz ktoś mi powie, że to jest naginanie siebie. Nie, to jest dbanie o relacje.
Oczywiście, że jak już naprawdę czujesz, że no, ten spacer po prostu spowoduje, że <laughs> dostaniesz załamania nerwowego, to jasne, że nie idź. To wszystko w zdrowych, no, trzeba też zdroworozsądkowo myśleć, ale ruch i spacer jest zawsze dobrym pomysłem i po spacerze przyjdziesz zadowolony, zmęczony, się lepiej zaśniesz i będziesz zadowolony bardziej. Coś wspólnego, drogie byki. Fajne czytanie macie, ważny miesiąc takiego szukania inspiracji dla par, które trzeszczy. Jeżeli jesteś po tej stronie, że już nic się nie da zrobić i po prostu jeszcze tam tkwisz, to zobacz, na ile masz w sobie wiarę, ufność, wiarę bardziej i determinację, żeby jeszcze raz dać szansę. O, tu się może pojawić ktoś z przeszłości. Drogie byki, kto was zranił albo gdzieś relacja się rozpadła i może jak bumerang wrócić z propozycją zrozumiałem czy zrozumiałam, wróć. To pewnie dla nielicznych, bo to nie jest taki częsty przypadek, ale tak jak mówię, czytanie ogólne, więc mam wiele scenariuszy. I dla tych, którzy trzeszczą, to związek jest taki no już trudny bardzo, to dajcie sobie szansę. To od nowego roku podejmiesz decyzję. Bo ja tu widzę przestrzeń do naprawy, ale też trzeba mieć dużo determinacji i nie być w energii zwątpienia, zniechęcenia i takiego nie da się. I drogie byki, siedzenie na krześle i uprawianie sportu pod tytułem szachy nie działa w grudniu. Zresztą w grudniu jesteśmy zalatani, zabiegani, święta, to i tamto. Bardziej bym postawiła na współpracę, kreatywność, działanie, kreowanie, afirmowanie, co tam tylko chcesz, ale rusz się. I tyle. I subskrybujcie i lajkujcie mój kanał. To jest, żebym nie zginęła w czeluściach internetu, bo ja to robię za darmo. Buziaki. Pa!